Hej, dzisiaj opowiem Wam, co będzie się działo na biegu na orientację. Na samym początku dostaniecie od nas takie oto karty startowe. Kartę startową należy wypełnić, podać swoją kategorię, uzupełnić nazwę zespołu oraz Wasze imiona i nazwiska. Ta część jest dla nas, to Was w ogóle nie interesuje. Ok. W swojej minucie startowej dostaniecie od nas taką oto mapę. E, oczywiście będzie ona wyglądać e, inaczej na naszej imprezie, ale będzie miała podobne elementy. To, co Was na tej mapie przede wszystkim interesuje, to jest ta tabelka tutaj z boku. E, na niej przeczytacie sobie, ile punktów kontrolnych będziecie musieli potwierdzić, czyli tyle, ile jest w tabelce, tyle na tej naszej karcie startowej będziemy e, potwierdzać. E, przy każdym punkcie kontrolnym jest jego numer i analogiczne numery znajdziecie na mapie. Także na przykład tutaj mamy punkt siedemnaście, on jest zlokalizowany tutaj. Co jest ważne na biegu, trasę zawsze pokonujemy w tej kolejności, jaka jest podana, czyli najpierw zaliczamy punkt numer jeden, potem punkt numer dwa i tak dalej. Po zebraniu wszystkich punktów wracamy na metę. Piktogramy tutaj doprecyzowują nam, na jakim elemencie ten punkt stoi, ewentualnie z której jego strony, ale to doskonale widać również na samej mapie. Liczy się oczywiście w biegu to, kto tą trasę pokona najszybciej, ale przede wszystkim też z kompletem punktów. Także najważniejsze, żeby zebrać wszystkie punkty kontrolne, no i druga rzecz, żeby zrobić to w jak najkrótszym czasie. Ok, te numery punktów kontrolnych, które macie zarówno na mapie, jak i w tabelce, macie oczywiście też również na karcie startowej. To, co te numerki, które znajdują się obok numerów punktów kontrolnych, to są numery perforatorów. Na każdym punkcie znajdziecie taki oto lampion i każdy z tych lampionów będzie posiadał na dole perforator. Te perforatory, jak widzicie, mają numerki. Podbiegacie na punkt numer jeden, sprawdzacie, czy na pewno jesteście w dobrym miejscu, czyli patrzycie, czy wasz perforator ma numer trzydzieści jeden. Ten numer jest jeszcze raz powtórzony tutaj na karcie. Jeżeli tak, wbijacie go po prostu w kratkę numer jeden w ten sposób i lecicie dalej. I w ten sposób postępujecie ze wszystkimi znalezionymi punktami. Po znalezieniu wszystkich punktów kontrolnych wracacie do nas na metę, oddajecie kartę startową, no i czekacie, aż policzymy wyniki. Dzięki i do zobaczenia.